Bardzo. Chcę wam przedstawić grę, którą sobie zamówiłem sobie przez Allegro i licytacji nie wygrałem na tej licytacji drugi raz. Niestety nie. Przy około kwocie 8 dych. A oto takie pudełko, które mam. Zaraz to rozpieczętuję. Już rozpieczętowane jest. I niespodzianka. Oto Gran Turismo 2. Sobie zamówiłem za 8 dych. To sobie zapłaciłem. Nie już od stówy ta gra kosztuje i za 8 dych to wyrwałem w okazyjnych cenach i opłaciło się. To gra, którą chciałem mieć. Miałem w 2017 roku sobie kupić, ale mi sprzedawca mi nie sprzedał tej gry. Był stan kolekcjonerski, ale już go mam. Już dawno powinienem tą grę ograć. No dawno powinienem mieć tą część, ale już go mam. Ona jest ta cigawka. Też tą grę ogrywałem dużo razy. I trudniejsza ona jest. Trzeba robić to najpierw dopiero skupić auta i robić te trasy. Ja przy tym tak połowy gry utknąłem bardzo. Przy tym okrążeniu trzeba robić. Utknąłem po prostu. Tu przy tej grze. Dwa razy tak doszłem daleko. Nie udało mi się tak ukończyć tej gry. Tak do końca. Nawet sobie muszę kiedyś przysiąść ten tytuł. Trzeba mieć cierpliwość do tego tytułu. Jak ja Tony Hawk dwójce ogrywałem, a ja Tony Hawk mi szło lepiej nawet. Zobaczymy stan płyt. Za 80 zł nawet to wyrwałem.
Taki jest. Ten płyt jest tak na 4. Też było ogrywane. Też ogrywane było na konsoli PS3. Na PS1, na PS2 też było ogrywane. To zaraz ta gra była ogrywana. Zobaczymy instrukcję. Jak gruba książka podobna nawet jest. Taką dwie instrukcje dali do tej grze. Sobie tak położymy nasze tą instrukcję. I tą grę ogrywałem właśnie. I go mam w końcu. Ja sobie muszę kiedyś tak przysiąść do tej gry. Na spokojnie. Zobaczymy tą drugą płytkę. Tak jest, ta druga płytka jest, można powiedzieć, na 5 minusem. A ta druga jest, nie, Arcade Mode. Miałem tą płytę. I polecam ten tytuł do grania. Póki są dobre ceny te gry, mogą już w górę pójść w przyszłym roku. I tyle unboxingu. I do zobaczenia.